Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście jak zwykle niezmiennie Oskar i witam was już w kolejnym filmie na moim kanale, w którym dowiecie się, jak zainstalować HUD-a na przykład z Initial D w Assetto Corsie. Robi się wiosennie, to i wiosenne przeceny na eneba.com. Chcecie zagrać ze mną Forza Horizon na streamie? Oczywiście, że nadal jest to proste, wystarczy wejść w link w opisie, wybrać grę Forza Horizon 5, dodać do koszyka i wpisać oczywiście kod MARQUIS. Da wam on 3% zniżki przy zakupie. Eneba.com zawsze jest na czasie, jeżeli chodzi o gry, gry dla boomerów, gry dla graczy, dla każdego coś dobrego. Słuchajcie, bardzo dużo ludzi mnie prosiło o informację, jak ja to robię, skąd ja to biorę i w ogóle co to jest, z czym to się je. Słuchajcie, w dzisiejszym poradniku nauczę was, jak zainstalować HUD-a customowego z akurat tym razem bajki filmu Initial D. To jest ten HUD, którego ja używam już od długiego w sumie czasu. Możecie go zobaczyć na moich różnych produkcjach YouTube, czy to jest live, czy to jest odcinek i tak dalej. Więc w sumie postanowiłem, że dzisiaj pokażę wam, jak to robić, bo to jest banalnie proste, a mimo wszystko jestem zalewany dosłownie pytaniami, co to jest, skąd to wziąć i jak to zainstalować. Także let's do this shit!
I'm sorry that I'm so
Słuchajcie, instalacja jest banalnie prosta, wystarczy pobrać potrzebne nam rzeczy tak naprawdę z internetu. W tym celu wejdźmy sobie na stronę racedepartment.com. Oczywiście wszystkie linki potrzebne do pobrania tego HUD-a Initial D macie w opisie, żeby było jasne. Wchodzicie w link na Race Department, który prowadzi nas do aplikacji o nazwie Initial D Arcade HUD. Jest to wersja 2.0.1. I żeby pobrać cokolwiek na tej stronie, na stronie Race Department, musicie mieć założone konto. To jest taka podstawowa rzecz, która jest wam potrzebna oczywiście. Ok, gdy wejdziemy sobie w ten link, klikamy sobie download, duży czerwony guzik. Pobrała nam się dobrze, ale to nie jest jeszcze wszystko, co potrzebujemy. Zauważcie, że niżej, zauważcie, że mamy tu jeszcze coś takiego jak Other Apps of Initial D Arcade HUD Series i musicie to pobrać również, ponieważ jest to Arcade Tachometer oraz Arcade Boost Gauge, czy jak to się czyta po angielsku. No i dobra, wchodzimy w to pierwsze, no i mamy po prostu obrotomierz, tachometer, czyli po angielsku obrotomierz. Również klikamy sobie download standardowo, wchodzimy w trzeci link, czyli w ten link Arcade Boost Gauge oraz klikamy również download, czyli tak naprawdę powinniśmy mieć trzy pliki 7-zip na naszym pulpicie. Teraz co tak naprawdę musimy zrobić, to wejść do naszej lokalizacji Assetto Corsa, gdzie mamy zainstalowaną grę. W moim przypadku będzie to dysk E, Steam Library, Steam Apps, Common i tutaj jest Assetto Corsa. Wchodzimy sobie w pierwszy link, który w sumie pobraliśmy. No w moim przypadku będzie to tachometer, tak? Czyli nasz obrotomierz, który pobraliśmy i mamy tutaj takie dwa foldery jak Content oraz Apps. Zauważcie, że mamy tutaj ten folder, czyli jest Content oraz jest folder Apps. Jedyne, co musimy zrobić, to przeciągnąć oraz wkleić.
To samo robimy z naszym drugim 7-zipem, kopiuj wklej i dokładnie tą samą sytuację powtarzamy przy naszym D-Extras. Kopiuj wklej do naszego folderu Assetto Corsa. Dobrze, gdy mamy już to wszystko, to teraz musicie uruchomić sobie Content Managera, ponieważ musimy tutaj włączyć parę rzeczy. W Content Managerze przechodzimy sobie do zakładki Settings oraz do pierwszej zakładki Apps w kategorii Assetto Corsa. W momencie, kiedy przejdziemy sobie do zakładki Apps w kategorii Assetto Corsa, musimy zaznaczyć tutaj w Activated Apps parę naszych opcji, a mianowicie te opcje, które właśnie sobie zainstalowaliśmy, czyli w naszym przypadku jest to D Turbo, D Extra oraz D Tachometer. I to jest tak naprawdę, kochani, wszystko. I właśnie w tym momencie macie już zainstalowany ten dodatek. Teraz na szybko pokażę wam, jak po prostu odpalić to w grze. No bo zainstalowaliśmy, ale jeszcze wchodząc do gry nie będziemy mieli tego widocznego. Słuchajcie, dobra, jesteśmy już w Assetto Corsie i jedziemy sobie Mustangiem Super Snake Shelby. No ale dobrze, jechać jedziemy, ale brakuje nam tu czegoś. No oczywiście jest pusto, jak widać mamy dostępną tylko i wyłącznie mapę toru, nic więcej. I teraz pozostaje pytanie, no dobra, zainstalowaliśmy ten dodatek, ale jak go w sumie włączyć? No bo nigdzie nie jest on widoczny, no co, nie zainstalował się? Nic bardziej mylnego, słuchajcie, zainstalował się, tylko musimy go aktywować tak jakby. Aby go aktywować, musimy zjechać naszą myszką, naszym kursorem do prawej części ekranu, dzięki czemu rozwinie nam się takie menu. Wy możecie widzieć to troszeczkę inaczej, bo ja te menu mam zmodyfikowane troszeczkę przez CSP w Assetto, także u mnie wygląda ono troszeczkę inaczej lepiej, ale rozsuwacie sobie menu po prawej stronie, klikacie All Apps i wtedy widzicie tutaj wszystkie aplikacje, jakie macie zainstalowane do Assetto Corsa. Jest tutaj dosłownie wszystko. I teraz, aby coś włączyć, po prostu musimy to kliknąć. No i w moim wypadku odpalimy sobie D Tachometer. Jak widzicie, pojawiła nam się teraz ta aplikacja, którą zainstalowaliśmy, i D Turbo. Ja już to oczywiście mam ułożone, mam to przypięte, także będzie już to w mojej pozycji, no ale wy możecie sobie to umieścić gdzie tylko chcecie i jak już zdobędziecie wybrane miejsce przez was, to klikacie tą pineskę, dzięki czemu będzie już to przypięte i to się nie ruszy. Mogę sobie to klikać i tego się nie przesunie. Jest też szansa, że możecie sobie zmienić ten obrotomierz oraz tą wskazówkę turbo, gdzie mamy tu coś takiego jak Tachometer Settings oraz Turbo Settings. Pokaże nam się taka aplikacja, konkretnie dwie, bo odpaliłem dwie, do zmiany ustawień. I macie tutaj pokazane, z jakiego initial D macie HUD-a, jak to wygląda i tak dalej. Przełączając się tutaj między cyferkami, możecie sobie zmieniać wygląd na jakiś inny. Możemy mieć taki wygląd, możemy mieć taki wygląd, jak mam obecnie. Możemy mieć nawet taki okrągły.
Macie tutaj jakby dowolność i turbo jest dokładnie tak samo, możecie sobie zmieniać, jak tylko wam się podoba. Także co, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Mówiłem, jest on banalnie prosty, ale skoro chcieliście, no to wam go pokazałem. Mam nadzieję, że pomogłem wam. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i możecie wysłać ten filmik znajomemu, który potrzebuje nadal wiedzieć, jak zainstalować sobie takiego HUDa oraz skąd go wziąć. No wziąć to na pewno można go teraz z mojego opisu, bo w opisie będziecie mieli link. No cóż, ja się na teraz z wami żegnam. Jeszcze raz zostawcie łapkę w górę i subskrypcję oczywiście, jeżeli chcecie. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!